Cześć i czołem. Witam wszystkich, cześć. Piękny poranek, 8:00, prawie że. Wstaję rano, idę wyprowadzić motocykl, bo mam ochotę na wycieczkę. A tu podchodzi do mnie sąsiad, przywita się i mówi, że właśnie ktoś ukradł mu motocykl. Właśnie mam na myśli w nocy. Także dzisiaj porozmawiamy sobie o bezpieczeństwie twojego motocykla i mojego przy okazji. Zapraszam. Teraz będę się udawał do pewnego sklepu. Będę kupował trochę zabezpieczeń. Pokażę wam moje zabezpieczenia. W ciągu 8 miesięcy od moich znajomych, ewentualnie osób, które znam, skradziono motocykle. 3 motocykle w sumie. Musimy się lepiej przygotować, chociaż nie mówię, żebym był źle przygotowany. Sąsiad sam się praktycznie prosił o to, żeby mu ukradli motocykl. Nie miał zamykane drzwi od podwórka tylko od zewnątrz. Więc jeżeli złodziej przeskoczył przez płot, to <laughs> wystarczyło je otworzyć od wewnątrz. Motocykl nie był w żaden sposób przypięty, zabezpieczony. Jedyne co, to była zablokowana kierownica na kluczyk. Co oznacza, że nie był w ogóle zabezpieczony. Wystarczy wyłamać blokadę i wysunąć motocykl. To jest po prostu śmieszne. Także sąsiad sam się prosił, ale ja nie będę szedł w ślady sąsiada. I będziemy się dzisiaj zabezpieczać.
Feeling me, baby. Give it up. This could be something. Ain't enough. Leaves falling down. See me around.
No to co? Zakupy mamy zrobione, ale zanim przejdziemy do tych rzeczy, to opowiemy krótko o zabezpieczeniach, jakich ja używam. Pierwsze to łańcuch. Łańcuch ma ponad metr z ogniwami kwadratowymi. Tak jest trudniej przeciąć. Trudniej przeciąć niż ogniwa okrągłe. Porządna kłódka z trudnym dojściem do samego zamka. To pierwsza rzecz, której używam. Dodatkowo mamy malutki disc lock. Bardzo malutki. To jest takie dodatkowe zabezpieczenie. Zapinam go z nadzieją, że złodziej po prostu go nie zauważy. Dalej mamy większy disc lock. I ten oto disc lock ma alarm 115 dB. Super sprawa, bardzo głośny. Baterię mam już ponad rok ten disc lock i wciąż piszczy bardzo głośno. Kolejna rzecz. Zamykanie na klamkę hamulca. Bardzo prosta zasada, wystarczy wcisnąć teraz to i się trzyma. Będziemy mądrzejsi niż sąsiad i zabezpieczymy sobie samo wejście do podwórka nową kłódeczką. Kłódeczka jest, to nie jest jednolita stal. Są tutaj, jest to zbudowane z takich płytek i na podobnej zasadzie samo zamknięcie do drzwi, również stworzone z takich płytek. No to co, bierzemy się za montaż i widzimy się za chwilę.
Dzięki wszystkim za uwagę. Do następnego razu. Cześć.